Tak! <laughs> Mamy go w podbieraku! <laughs> Dzisiaj jestem na naprawdę magicznej wodzie, a tyle nenufarów, ile tutaj jest, to ja już dawno nie widziałem i myślę, że pod nimi muszą być jakieś ryby. Dzisiaj jestem na spławik i jestem tutaj po raz pierwszy, więc sam nie mam pojęcia, co tutaj może się kryć. Chociaż bagno, jak widzicie, to aż po prostu pachnie jakimś linem i karasiem. Więc zarzucam wędki. Na jednym zestawie będą dwa ziarna kukurydzy, na drugim zestawie zaś będzie jedno ziarno grochu i biały robak. Dobra, już jest branie. Jest chyba branie. Branie, czy on się ustawia? Tak ciężko powiedzieć, co? Tniemy branie. No, nie zarzuciłem drugiej wędki. To jest pewnie coś małego, co? Tak. No, krasnopiórka na początek, nie po to tu przyjechaliśmy. <laughs> Ale widać, że coś tutaj w tej wodzie jest. I do wody poleci drugi zestaw. O, jest branie! <laughs> Zarzucałem drugą wędkę i znowu coś wzięło. I co to jest? A, no i to też jest krasnopiórka. <laughs> Ekspresowa akcja, słuchajcie. Dobra, ta już jest trochę większa od poprzedniej, ale też jest maleństwo. Dobra, <laughs> jeszcze raz. Wiecie, to jak to tak ma wyglądać, to ja założę im jedno ziarno kukurydzy i dodam do tego czerwonego robaka. Może to ograniczy trochę te brania drobnicy, bo na razie te dwie wzdręgi całkiem malutkie, a nie po to tu przyjechaliśmy, tak jak mówię, mega mi te bagno pachnie karasiem, mega mi pachnie linem. Nigdy wcześniej tu nie łowiłem, więc nie wiem, nie mam pojęcia, czego tu się spodziewać, ale warunki są po prostu cudne. Dzisiaj też taki dzień trochę pochmurny, coś zaczyna delikatnie kropić. No i to chyba już jest branie, co? On się nie gruntuje, tylko coś tam chyba siedzi na nim, co? Tak, coś siedzi. Tniemy. No i znowu maleństwo. Kurczę belek. Jak przez te maleństwa się przebić? Na kukurydzę i na czerwonego. Chyba też groch tutaj założę, bo no nie przyjechałem po takie małe wzdręgi. A, zaczyna padać coraz mocniej.
Tak jak tak łapczywie biorą, to na haczyk powędruje też tutaj ziarno grochu. Może to je trochę, o, ten jakiś rozwalony. Może to je troszkę przystopuje. I do tego ziarna grochu jeden biały robaczek, żeby to wszystko zatknąć. No mam nadzieję, że takiego zestawu od razu nie przyatakują. Mamy branie. Mamy branie. No, ta troszkę mocniej walczy. A, jeszcze mi zawadziła o drugą żyłkę. A co to jest? To jest płoć. Dobra, czyli nie tylko krasnopiórki tu są. Płoć też jest. Może te maleństwa po prostu, wiecie, weszły w zanętę, bo na samym początku wrzuciłem do wody kilka kulek zanętowych. Zanęta o smaku marcepan, do tego trochę kukurydzy i do tego trochę kasterów, oczywiście z ziemią. Więc może po prostu te maleństwa w zanętę weszły i to się uspokoi za jakiś czas. Wiecie co, zarzuciłem i spławik leży się, tak coś tam rusza, więc strzelam, no jak nie, jak tak. Ja myślałem, że on się gruntował, bo znowu zwiększyłem troszeczkę grunt. Ojeju, a to siedzi taki kajtek malutki, chyba najmniejsza ze wszystkich dzisiejszych. I połknęła głęboko, ajajaj. No te rybki tutaj. No dobra, mała, bo mała, ale kolejna do siateczki. Zobaczymy, ile to dzisiaj uda się ich nałapać. Dobra, dopróbujemy jeszcze raz. Uzupełniłem kukurydzę. No i zobaczymy, może teraz zdąży opaść, nim zaatakują. Zdąży? Nie, nie zdąży, chyba coś. Czy zdąży? Nie no, siedzi. Ech. Kurczę. No, coś było. <laughs> Coś było, bo dwie kukurydze były, a teraz jest zero kukurydz, więc... Dobra, zarzuciłem jeszcze raz, bo wcześniej mi coś zjadło i jest branie, widzę. Oj. No, branie od razu po zarzucie. Od razu po zarzucie. Nie, nie, nie. Oj, w kapelony ucieka, ucieka. O, dobra, znowu krasnopióra. Ale teraz troszeczkę lepsza. Taka jeszcze nie nad podbierak. Bo tutaj mam dojście fajne, ale już ta jest trochę fajniejsza. Znowu zgarnęła od razu po rzucie. Ładna wzdręga.
Tutaj, jak sami widzicie, ciężko jest pokonać ten poziom, na którym są te wzdręgi. A z kolei jak już się go pokona i przynęta leży na dnie, jest branie na drugim, na grochu. Pierwsze branie, chciałem powiedzieć, że jak już przynęta leży na dnie, to nic tam jej za bardzo nie dotyka i coś delikatnie pociągnęło za groch. No i chyba na pociągnięciu się skończyło. Ajajaj, dobra. Znowu coś. No słuchajcie, znowu coś skubnęło. No coś tam się interesuje, dobra. Wystawiło. Ajajajajajajajaj. Kurczę, chyba za szybko. Się napaliłem, że w końcu coś z dna wzięło. <laughs> Może jeszcze coś z tego dna powtórzy. Oj, branie jest. Jest branie. Kurczę. No. Ajajaj. Co jest grane? Jak to bierze? Znowu na pusto. Dobra, jeszcze raz. Oj, ale słońce teraz świecić zaczyna. <laughs> Akurat prosto w oczy. O, jest branie na gruncie. Położył. I co? I co? I nico znowu. Kurczę, no jak te ryby się ze mną dzisiaj bawią. Ani groch, ani robak nieruszony. Ale branie było. Dobra. Siedzi, siedzi coś w końcu na groszek z robakiem. Ale co to nie płyń, nie płyń w kapelony. Oj, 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 oj. To chyba nie... Co to jest? Cóż to za cudo? Czy to karaś? Nie. <laughs> Ale mi tutaj, słuchajcie, zazłocił. Myślałem, że to jest karaś, a to jest wyrośnięta wzdręga. <laughs> A myślałem, że spełni się to, co myślałem, że uda mi się złapać, czyli jakiegoś karonka. Ale nie, to jest wzdręga. No więc kurczę, zobaczcie, na rybach jestem już jakieś półtorej godziny. Mamy wpół do dwudziestą.
A na razie dotychczas same samiuteńkie wzdręgi. Tutaj na spławiku jeszcze nie byłem, pierwszy raz jestem. Byłem tutaj tylko na spinningu, ale na spinningu bardzo późną jesienią, to był jakoś początek grudnia i wtedy właśnie tych kapelonów nie było, tu było czyściutko, była czyściutka woda. A teraz to, co po prostu się dzieje, to jest szok. Jak tutaj przyjechałem i zobaczyłem, jaki tu jest dywan z tej roślinności, to aż się za głowę złapałem. W pół do dwudziesta, czyli mam jeszcze, myślę, no jakieś 2 godziny przed sobą, więc ciągle jest szansa, że coś tutaj grubszego wejdzie. Jest branie, jedzie, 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 jedzie. Jedzie, jedzie, jedzie. O! Dobra. Dobra, siedzi. Siedzi na drugim. I to jest coś większego. Teraz tak bez jaj. Jest to coś. <laughs> Ale branie było petarda. Branie było petarda i teraz już nie wymyślam. Hu, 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 to jest coś lepszego, kochani. <laughs> Dobra. O. Skoczyła mi trochę adrenalina, bo... <laughs> Oj, tylko żeby w te kapelony nie pojechał tutaj. Wejdę trochę na prawo, żeby nie pojechał w te kapelony. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie idź tam. Co to jest? To jest chyba lin, słuchajcie. Ale teraz bez jaj. O, jak ja go wyciągnę. Chodź tu. Nie, chodź tu. Ale mi się ręka trzęsie. Chyba mam za krótki trochę podbierak. Chodź tu. Jak ja go wyciągnę tutaj? Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie uciekaj. Nie. <laughs> Ale jazda. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Dobra, już mam mokre gumacze. Jak rybsko. Chodź tutaj. A, tak! <laughs> Mamy go w podbieraku. <laughs> O Jezu. O Jezu. Hu. Gumacze całe mokre. Ale... <laughs> Oj, proszę państwa. Ależ to było branie. Ależ to było branie. Ręka mi chodzi. <laughs> Uhuhu. <laughs> Jeszcze nie wiem, jakiej on jest wielkości. Zaraz go zobaczę. O, nie, to nie jest lin. Co to jest? To jest... Dobra. Dobra, trzeba się uspokoić. Hu, hu, hu. Ale mi nogi latają. To jest leszcz! Słuchajcie, jaka łopata! Jaka łopata! Jako to ma ryjek. Ja myślałem, że to jest taki lin, a to jest leszcz kaban. <laughs> Patrzcie, to jest na pewno największy leszcz, jakiego ja w życiu złapałem. Nie wierzgaj się. <laughs> Patrzcie, jakie rybsko. Zaraz go zmierzę. <laughs> Całego już mnie opryskał. <laughs> Ale jazda. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, mam miarkę. Zmierzymy go, ile on ma. Na pewno jest największy, jakiego kiedykolwiek w ogóle złapałem. Zobaczcie, 50. Tam się zaczyna na łebku. 55 centymetrów. Ale rybsko, z dzikiej wody, z dzikiej wody. Jakie miejsce. Całe stanowisko mi tutaj się rozpaćkało. Ja jestem cały mokry, zobaczcie. Spodnie mokre, wszystko brudne, ale taka ryba. <laughs> Takiego leszcza jeszcze nie złapałem, naprawdę fajny, nie mam wagi, nie zważę go. No ale ponad półmetrowy leszcz, 55 cm, to już naprawdę robi robotę. A dopiero co niedawno mówiłem o tym, że już jest coraz później i od dłuższego czasu nic nie bierze i tu takie branie. Mamy 8:30, więc myślę, że jeszcze około godziny przede mną. Więc ja tutaj ogarniam te moje stanowisko, <laughs> zarzucam, no i lecimy dalej, bo może liczę jeszcze na coś, że coś dzisiaj siądzie. No dobra, w miarę tutaj ogarnąłem, więc działamy dalej, więc zobaczę, co tam dzieje się na tym zestawie, który ciągle leżał w wodzie. Strzelam, że jest zjedzone wszystko i no i rzeczywiście została tylko łupinka grochu. Więc zakładam przynęty. Leszczu połakomił się na groch z czerwonym robakiem bodajże. Więc <laughs> założę teraz tutaj również groszek z czerwonym robakiem. No, tu widzę groszek groszkiem, a do groszku mi tutaj o ślimaki powchodziły. Panie, idź pan stąd. Dobra. Więc na dwie wędki groch z czerwonym robakiem. No i działamy dalej. Zobaczymy, czy jeszcze coś się dzisiaj wydarzy. Ale apetytu muszę powiedzieć, że narobił potężnego.
Żaby zaczynają coraz głośniej dawać, ale wiecie co, chodźmy, zobaczmy już, co udało się dzisiaj złapać. No dobra, więc co było? Trochę tych krasnopiórek, może nie bardzo duże, ale naprawdę ładne. Niech uciekają. Małych już pokazywać nie będę. No i był też oczywiście pan leszcz. Pan leszcz niech ucieka. Ale zobaczcie jeszcze ostatni raz, jaki to jest garb. <laughs> Kawał łopaty. Piękna ryba. Ach, dobra. Więc takie to dzisiaj było łowienie na tym dzikim bajorku. Jeśli wam się podobało, to zobaczcie inne moje filmy. Tymczasem ja się żegnam. No i widzimy się w następnym odcinku na kanale Kris&Fish. Cześć, trzymajcie się.